Cześć i czołem, moi drodzy. No i co? Zapraszam Was na tą drugą część haulu z Sheina. No więc, moi drodzy, tak jak wspominałam ostatnio, robię Wam haul. Miał być trochę później, ale ze względu na to, że są mi potrzebne te rzeczy, właściwie jedna rzecz, dlatego pokazuję Wam zawartość tego oto woreczka z logo SHEIN. Także teraz wiecie co, kurier jak coś przywozi, to on już wie, aha, co tu było zamówione. No więc, jak widzicie, też jest otwarte, dlatego że ta jedna część już była pokazana Wam, dlatego teraz jest pora na drugą, super kolorowo. Dobra, wkładam rękę i wyciągam coś różowego, czyli gumkę Scrunch. Po nowemu, po staremu, jak to się nazywało? Jak to się nazywały gumki? Frotka, po staremu frotka. Mam taką samą od tego sprzedawcy pomarańczową i stwierdziłam, że chcę tą różową. Satynowa, ona jest duża, ale nie taki ogromny, wiecie. Jest ładna, różowa, ma dobrą gumkę w środku, taką szeroką, nie jest taka cienka. Mam nadzieję, że za szybko też nie pęknie. Jest fajna, właśnie taką chciałam, bo widziałam też takie mega giganty. No nie, nie chcę tego giganta. I no ja na rękę, no nie, to wiecie, do włosów, nie? Ale ładny kolor, chociaż myślałam, że będzie bardziej taki troszkę w neon, bo pomarańczowy jest taki bardzo intensywny, a to jest taki bardziej cukierkowy, ale to nic, bardzo ładna. Kolejna rzecz do kostiumu kąpielowego, czyli wkładki takie żelowe. O, nawet kształt serduszka. Uhuhu. Bo ja mam takie, które w ogóle się nie nadają, więc... O, mamy tutaj coś małego teraz. Pamiętacie tą moją torebkę słomkową, właśnie taką malutką, ze Sinsaya. I do tego mówiłam, że potrzebuję frędzelek. Nie frędzelek, broszkę. Nie broszkę, jak to się nazywało? Bryloczek, taki trochę boho stylu, żeby pasowało mi. I znalazłam taki na Shein. Pisaliście chyba, że są w Action, ale ja nie wiem, kiedy ja będę w Action. No nie po drodze mi w ogóle. I znalazłam taki właśnie kolorowy, taki jaki chciałam, na Sheinie, z drewnianymi koralikami, pomponami i takimi frędzlami. Ładny. No właśnie coś takiego będzie wisiało koło mojej torebki i będzie fajnie wyglądać, trochę będzie ją ożywiać. Bardzo ładny. To już długo leżało, więc pora, wiecie co, włożyć tą torebkę, używać, bo w końcu będzie zaraz tu wrzesień już nam zbita. No, jak widzicie, to oczywiście jest z takim opóźnieniem chyba tygodniowym, czy jakoś tak. No więc ładna, taka, takie dwa sobie pompony leciutkie i tu mamy ten haczyk. Nie haczyk, no, to zapięcie. Także zaraz sobie przyczepię. Ładny, taki długi, kolorowy, fajny, bardzo fajny. Dobra, to było mi potrzebne z tej paczki. A mianowicie, moi drodzy, mamy tu kolejny kostium kąpielowy.
Tym razem taki szalony. Szalony, po prostu szalony, dlatego że wszystko tutaj jest. To jest po prostu wszystko. A dlaczego wszystko? Po pierwsze panterka, po drugie cekin, no i po trzecie no, czerwony kolor. No więc, o, tutaj mamy takie metalowe kółeczko. Ładny, rozmiar będzie idealny. Ja sobie wzięłam M-kę. No super są te kostiumy, powiem Wam, że tym bardziej, że teraz są takie wyprzedaże, że naprawdę opłaca się kupować, mega się opłaca. Patrzę tam, bo tam dzieciaki biegają. No i ta panterka i ta przezroczysty cekin. Bardzo mi się podoba. No i tutaj mamy te, wiecie, te dziurki. Jak Wam te wkładki nie podobają się, bo one zazwyczaj są za małe. No tylko ja sobie domawiam na przykład jakieś większe. To możecie sobie tutaj włożyć. Tak wygląda góra. Czekajcie. Górę, górę, górę. Fajnie czerwony. A dół mamy taki wycięty. O, dobra, matko. Okej, bo ja tego nie widziałam. Regulowane tu już jest, bo już myślałam, że wiecie, takie. Fajnie, bo cienkie takie paseczki, ja właśnie takich chciałam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo one są bardzo takie wycięte z przodu i z tyłu, no ale no to nie są takie, wiecie, typowo stringi, no ładne. No i tutaj mamy kółeczko i regulację, więc fajnie nawet bez tych supełków takich wiązanych na biodrach. Mam nadzieję, że będzie to ładnie wyglądać. Bardzo mi się podoba. Okej. Jeszcze jeden kostium kąpielowy. Któż to by się spodziewał? Kolorowy. Któż by to się spodziewał czego innego? Neon. Któż by się spodziewał ciemnego koloru? No więc tutaj mamy dużą górę. Mogłam spokojnie eskę zamówić. Szalone kolorystycznie, dlatego że tu są chyba wszystkie kolory. I pomarańcz, i turkus, i róż, wszystko. Ciekawa faktura kostiumu, taka nieoczywista. Rozmiar M, ale mogłam sobie... O, i tutaj właśnie taki jest problem, że to są miseczki, zobaczcie, jakie za małe. To jest M-ka, mogłam sobie S-kę wziąć spokojnie, no ale dobra. Bardzo ładna tutaj, wiązany. I do tego mamy dół inny, czyli różowy. Różowy. No właśnie, w tych kostiumach ja zawsze się boję, wiecie co, o dół. No dobra, przez to, że mamy sznurki wiązane, to powinno być ok, nie? Bardzo ładne. I wszystko do siebie będzie pasować, także mam zamiar to je włożyć. Mam zamiar, tak. Tego dużo nie ma, moi drodzy, tym razem. I teraz przejdźmy do... O, dobra. Przechodzimy do biżuterii, kochani. No więc jestem tego bardzo ciekawa. Zobaczcie, jakie zawiniątko. Co ono skrywa, a jest to biżuteria, która strasznie mi się spodobała.
Strasznie. I skoro to jest tak zabezpieczone, to musi być coś fajnego. Jestem tego bardzo, o tak, ciekawa. Mamy tutaj perełki, co prawda ja już mam, ale tutaj, aha, bo tutaj są takie ceramiczne, to jakby szklane. O tak, jakie ładne. No, zachwytnie. No te SHEIN, powiem Wam, że zawsze mnie zachwyca. O matko, nawet jest dzbanek. O matko, nawet z dziurką. Poczekajcie, jest dziurka, zaraz wam pokażę z bliska. Muszę sama się zachwycić. O kurczę, to jest takie, o nie, jakie to, o jej serducho, jakie piękne. Nie, no powiem Wam, że naprawdę gdybyście chcieli sobie kupić w jakimś sklepie, nawet w Rossmannie, no to z 5-6 dych. Spójrzcie, po pierwsze koraliki jajowate, po drugie, nie wiem, czy będzie widać te elementy. Tutaj mamy takie szklane, nie wiem, co to jest nawet. Tutaj mamy jakiś kwiatek, kokardkę i jakiś imbryczek z dziurką w środku. Serduszko, jakie piękne, z bliska Wam zaraz się postaram to zaraz wkleić. Tu jakiś, no nie, jaki piękny, o jaki ozdobny. Jakie cudo, cudo. No nie, ja już na to się czaiłam długi, długi czas, ale nie ten imbryczek. Serio? Serio? Co tu zrobić, żeby mi nie było widać, tylko żeby to się wyostrzyło? Nie widać. I te serduszko różowe, no ja jestem zachwycona, jakie to jest piękne. Świetne. Dalej mamy, o tu tego też jestem bardzo ciekawa. Naszyjnior. Kilkuwarstwowy. Kolorowo-czerwony, perełkowy, bo ja mówiłam Wam, że mam taką bardzo fazę z muszelką, a on jest razem spięty. Czy to są wszystkie osobno? Czekajcie. Mogę to odpiąć? O, mogę, dobra. Ok, sprawdźmy. Aha, czyli są trzy osobno. Uuu, wykończony kuleczką jeden. To jest rarytas. Jaki ładny, niemalowany. O kurde, jakie ma tu fajne zapięcie. Czekajcie, zobaczcie. Później Wam z bliska jeszcze wstawię. Koraliki. Tutaj część taka, druga część taka. No i kuleczka, uwielbiam tak zakończone. Tutaj mamy perełki z muszelką. No czy ono nie zaskakujące jest? No i drugi jest... A dlaczego tu tak wisi zapięcie? No to jest malowane, może się zetrzeć, ale jest też ładne. Nie wiem, dlaczego to tak tu wisi. Coś się urwało? Czy tak miało być? Nie. Czy to taki element ozdobny?
A może żeby to razem wszystko spiąć później? Nie wiem, nieważne, ale to tak będzie wyglądało pięknie. Pokażę Wam zaraz z bliska. Biżuteria po prostu jest genialna, jeśli chodzi o SHEIN. Naprawdę, naprawdę. Dalej mamy blink. Słońce świeci nad nami. To jest pasek, moi drodzy. Pasek, tak, taki bogaty, wakacyjny, taki ciężki. Uuu, ciekawa jestem. Ze słońcami, gwiazdami. Wow. Do jakiejś sukienki, spodenek. U, jak dzwoni fajnie. Czekajcie, jak to było? To jest spięte. Dobra, nieważne. Regulacja. Kuleczka. I takie gwiazdki i księżyce, które mają twarze, moi drodzy. Księżyce mają twarze. Zaczekajcie, ja zaraz sobie zobaczę. Na czarnym, jak to będzie wyglądać. Więc to tak idzie. Muszę się przesunąć. Czekajcie, czekajcie, nogę włożę tu. A na czarnym będzie ok widać. O! Trochę jak cyganka. Ale na czarnym, to musi być na czarnym. To będzie fajnie wyglądać. Na jakiejś takiej czarnej sukience, żeby dodać pazura, bo to wtedy będzie widoczne. Oczywiście to się teraz zlewa, ale ładne. Tak. Śliczne to jest. No, bardzo mi się podoba. I ostatnią rzeczą, szybko poszło, co nie? Jest tu coś różowego, czyli podejrzewam, że kolejny zestaw bransoletek. A dlaczego by nie? Okej. Uuu, ej, one są spięte. O, pierwszy raz tak przyszło coś. Pierwszy raz. Zazwyczaj to luzem było, zobaczcie, wszystko spięte. No bo tu jest dużo ich, ale jakie one są ładne. Niektóre się nie pościerają, z czego się cieszę. Ej, bo różowe chyba nie miałam takiego koloru. Nie no, ładniutkie, ale ładne, super wakacyjne. Tutaj, czekajcie, tutaj jest też ją wzięłam, nie wzięłam jej jeszcze w rękę. Nie wiem, ile ich tu jest, ale jest ich tutaj na pewno dużo. Z 10 więcej nawet może. Czekajcie, już o. Także taki zestaw bransoletek, trochę żółtego, złotego i w ogóle dla srok, które lubią koraliki. O, dobra, to tyle. Dajcie znak, co Wam się spodobało, a ja już Wam robię zbliżenie na to. Było dużo różnych, ja się nie mogłam zdecydować, ale przemówiło do mnie to serduszko, ale nie pamiętam, żeby to był dzbanuszek. No i to jest jakieś szklane szkiełko i ten kwiatek. Jakie to jest ładne. Dobra, ciao. Już Wam robię zbliżenie, znaczy się, a po zbliżeniu będę się z Wami żegnać, no więc teraz, no dobra, to teraz się pożegnam, a zaraz zobaczycie. Pa!